Torbiel pilonidalna. Co to jest? Torbiel pilonidalna jest to choroba tkanki podskórnej szpary pośladkowej, która charakteryzuje się powstawaniem w tkance podskórnych kanałów zmienionej zapalnie tkanek. Czasem mogą być w niej również włosy. Najcharakterystyczniejszym objawem torbieli pilonidalnej jest obecność widocznych gołym okiem ujść zewnętrznych i otworów zewnętrznych, w których też mogą wystawać czasami pojedynczy włos. Torbiel pilonidalna w swoim przebiegu może skutkować powstawaniem nawracających, bolesnych i dotkliwych ropni, które są głównym problemem w tej chorobie. Tak? Ta choroba dotyczy głównie mężczyzn przed 40, prowadzących siedzący tryb życia z bogatym owłosieniem. Jak leczyć tą chorobę? Leczenie może być klasyczne, chirurgiczne, zaczynając od prostego wycięcia do powięzi przedkrzyżowej, różnych plastyk, przesunięć płatów Limberga, w zależności od wielkości torbieli i warunków, ale też jest alternatywą do tego leczenia chirurgicznego są nowoczesne metody, takie jak na przykład termoablacja torbieli z użyciem lasera światłowodowego.